Dzień dobry wszystkim, moi drodzy. Chcę Wam dzisiaj przedstawić kolejną nowość. Jest to świeże rozwiązanie firmy ANTAR, model A T pięćdziesiąt dwa trzysta trzydzieści dwa. Jest to wózek lekki, składany, chociaż są lżejsze konstrukcje, bo ten wózek waży około czterdziestu pięciu kilogramów. Ma szerokość siedziska czterdzieści cztery centymetry, także takie dosyć uniwersalne. I nośność wózka to jest do stu dwudziestu kilogramów, prędkość maksymalna do sześciu kilometrów na godzinę i dystans, jaki możemy pokonać na jednym ładowaniu, jest do dwudziestu kilometrów. Realnie pewnie bliżej piętnastu, bo zawsze, tak jak wiecie, te parametry podawane przez producentów należy troszkę zmniejszyć, ponieważ każdy robi je troszkę w innych warunkach, w innej charakterystyce. Natomiast, moi drodzy, chciałem też pokazać taki unboxing, czyli rozpakowanie wózka inwalidzkiego, ponieważ są to wózki, które są po pierwsze refundowane przez N F Z. Mając kod od lekarza specjalisty S dziewiętnaście zero jeden, ten wózek może być wózkiem oczywiście bezpłatnym. Możemy go dowozić, czyli będzie już wózek wypakowany, gotowy do jazdy. Natomiast możecie też u nas go zamówić z wysyłką kurierską i właśnie w ten sposób wózek do Was dotrze. I teraz chciałem też pokazać na szybko, jak go wypakować. Moi drodzy, no mamy karton, trzeba zwrócić uwagę, że on będzie ważył około pięćdziesiąt kilogramów cały ten kartonik. Natomiast żeby z tym wózkiem się nie szarpać, żeby go nie podnosić, nie dźwigać, to albo możecie tutaj ten karton sobie rozciąć i wtedy wózkiem wyjedziecie. Natomiast jest też możliwość, żeby go położyć sobie w ten sposób. Zobaczcie. I wtedy jest troszkę łatwiej to wszystko wyjąć. Ja sobie tutaj wyjmę to z kartonu i zaraz Wam troszkę o tym opowiem i pokażę. Ok. Co my tu mamy? To sobie weźmiemy troszkę tych rzeczy schowamy. Moi drodzy, zobaczcie. W kartonie mamy wózek, on w całości jest praktycznie złożony. Jest to wózek na ramie krzyżakowej, dlatego on jest po prostu złożony. Natomiast możemy go rozłożyć tak troszkę. Następnym ruchem powinniśmy sobie podnieść oparcie. Rozłożyć wtedy, dociskając tutaj siedzisko. I mamy już wózek, y, praktycznie y, wypakowany. Zobaczcie, jest oczywiście schowany do transportu, żeby nie uległ uszkodzeniu joystick. Y, joystick możemy przekładać zapewne między lewą stroną a, a stroną prawą. Zobaczcie, tutaj mamy taki uchwyt, on jest odkręcany. Tak, i możemy ten uchwyt przełożyć na drugi podłokietnik. Mamy tutaj O, zobaczcie. Możemy go włożyć i później sobie to dopinamy. Tylko postaram się tak to już umiejscowić, żeby nie zajmowało nam, nie zwiększało szerokości wózka. Ok. Następnie mamy podnóżki, które wypakowywujemy i montujemy sobie tutaj w ten sposób. O, ja teraz je odłożę. W zestawie mamy jeszcze tapite, tapicerkę siedziska, czyli pewnie poduszkę i tak naprawdę tak, poduszkę siedziska i poduszkę oparcia, żeby było wygodniej. W zestawie mamy jeszcze, tutaj widzę, komplet podstawowych, komplet podstawowych kluczy do wózka, które możemy sobie też schować z tyłu tutaj, zobaczcie, w kieszonkę. Ja sobie odłożę. No i tutaj w tej paczce mamy akumulator. Akumulator jest montowany tutaj na tym ramieniu. Wózek jest otworzony, ok. Akumulator jest montowany tutaj na tym ramieniu, jest tutaj wtyczka do akumulatora i sobie to wszystko spinamy w bardzo prosty sposób. Mamy jeszcze taśmę taką przytrzymującą akumulator. Zobaczcie, tutaj mamy też amortyzatory ramy. Duże, fajne, także na pewno wózek jest komfortowy. Mamy koła antywywrotne z możliwością wyjęcia, natomiast no nie zalecam tego, ponieważ są to bardzo ważne elementy w przypadku wózka inwalidzkiego. Możemy je tak naprawdę wcisnąć i sobie tam schować. Także, także o tym nie zapomnijcie. Koła mamy tylnie szesnaście cali, to są koła pneumatyczne, pompowane. Z przodu, to co wyróżnia ten wózek od innych, tutaj mamy koła dziesięć cali, także to będzie też wózek o troszkę lepszych parametrach jezdnych. Tutaj mamy hamulec dla pacjenta, czyli osoby siedzącej. Tu widzę, że mamy też od strony wewnętrznej, pokażę może w ten sposób. Mamy jeszcze możliwość oczywiście od, od, odchylenia podłokietnika. Od strony wewnętrznej mamy tutaj, zobaczcie, taką małą torebkę na drobiazgi. Tutaj w zestawie jest jeszcze oczywiście instrukcja obsługi. I tutaj jest na pewno ładowarka. Tak, tu jest ładowareczka. Odchylane podłokietniki, tak jak wspomniałem, Też te podłokietniki są pełne, także można się na nich zapierać, to jest istotne. Joystick, wspomniałem, ma możliwość przełożenia na jedną, drugą stronę. Tutaj jest mechanizm odpinający podłokietniki. Teraz jak są zapięte, to zobaczcie, możemy za, wózek, za wózek, znaczy je, za, podnosząc za nie możemy wózek podnieść. Mamy jeszcze, zobaczcie, pas biodrowy, żeby spiąć pacjenta, żebyśmy mieli pewność, że nam z wózeczka nie wyjedzie, nie wypadnie. Są tutaj błotniki, nie widzę tutaj na kołach, znaczy tak naprawdę na silnikach możliwości rozpięcia silników, także zapewne teraz wózek ma możliwość pchania, natomiast w momencie, kiedy uruchomimy, a nie mamy podpiętej baterii, jeżeli uruchomimy joystick, automatycznie silniki się zapinają i wtedy e, możliwość pchania jest pewnie, zapewne nieuniemożliwiona i spokojnie sobie jeździmy wtedy wózkiem w sposób elektryczny, czyli sterując joystickiem. No, nastawiony jest ten wózek na parametry jezdne, na wygodę. Oczywiście jest to wózek taki podstawowy, natomiast te większe dziesięciocalowe koła z przodu spowodują, że na pewno będzie miał lepsze parametry jezdne od tych wózków z mniejszymi kołami. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że jego waga no to blisko czterdzieści pięć kilogramów. Oczywiście zdejmując baterię, ona będzie mniejsza. I to myślę, że o jakieś cztery pięć kilogramów. Natomiast no mimo wszystko jest to wózek troszkę cięższy, są na pewno na rynku lżejsze konstrukcje. Natomiast tutaj jesteśmy nastawieni na mm, wygodę transportu, czyli możliwość składania, tak jak Wam wspomniałem, zobaczcie, tak jak był wypakowany z kartonu, możemy go złożyć do środka, czyli zmniejszamy wymiar na szerokość, zmniejszamy wysokość składając oparcie, no i wypinając podnóżki zmniejszamy na długość. Także moi drodzy, tak mniej więcej prezentuje się wózek firmy ANTAR model A T pięćdziesiąt dwa trzysta trzydzieści dwa. Świeży wózek, nowość. Myślę, że ciekawe rozwiązanie podlegające refundacji. Tak jak wiecie, my jesteśmy hurtownią wózków inwalidzkich, ogólnie sprzętu medycznego i staramy się Wam właśnie zawsze pomóc w doborze tego sprzętu. Także jeżeli ktoś potrzebuje wózka o troszkę lepszych parametrach jezdnych, wózka, który będzie mieścił się w limicie dofinansowania, będzie miał właśnie te dobre parametry jezdne, nie przeraża go troszkę ta waga czterdziestu pięciu kilogramów, bo nie wszystkim to będzie odpowiadać, a potrzebuje wózka o dosyć dużej nośności stu dwudziestu kilogramów, wózka, gdzie będzie można się tutaj podeprzeć o podłokietniki, gdzie te podłokietniki będą pełne, gdzie też pacjent nie będzie yy, tak naprawdę nam z tego wózka no gdzieś uciekał właśnie tymi przestrzeniami. To myślę, że to będzie ciekawe rozwiązanie. Ja zachęcam do kontaktu z nami Sklepallmed kropka p l. Pamiętajcie właśnie, że służymy pomocą przy wyborze wózków inwalidzkich, że pomagamy i tłumaczymy, jak uzyskać dofinansowania, czy to z N F Z-u, z P F R O N-u, czy z programu Aktywny Samorząd. Zachęcam po prostu do kontaktu mailowego, telefonicznego. Służymy swoim doświadczeniem, radą w doborze właśnie wózków inwalidzkich. Pamiętajcie też, że jest to wyrób medyczny, że należy go używać zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ja teraz serdecznie pozdrawiam, życzę miłego dnia i do zobaczenia.